Sławomir Mentzen, kandydat Konfederacji, kontynuuje niekonwencjonalną kampanię wyborczą, stawiając na bezpośrednie spotkania z wyborcami. Podczas wiecu w Bydgoszczy poruszył kwestię energetyki, krytykując rząd i obiecując odrzucenie unijnej polityki Zielonego Ładu. Ponadto jego nietypowe zniknięcie motorówką z wiecu przyciągnęło uwagę w całej Polsce. Mimo niekorzystnych sondaży, Mentzen jest pewny swojego zwycięstwa.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
Sławomir Mentzen z zapałem kontynuuje swoją kampanię wyborczą, stawiając na oryginalność oraz bezpośrednie spotkania z wyborcami. Kandydat Konfederacji jest znany przede wszystkim z nietypowych i szybkich zniknięć tuż po zakończeniu swoich wieców wyborczych. Co zdarzyło się po jego występie w Bydgoszczy, przeszło najśmielsze oczekiwania wielu obserwatorów. Film z tego wydarzenia błyskawicznie rozprzestrzenił się po całej Polsce, zyskując szeroką uwagę. Wydarzenie w Bydgoszczy zgromadziło tłumy sympatyków, co jedynie potwierdziło popularność Sławomira Mentzena. Kandydat Konfederacji ponownie spełnił oczekiwania swoich zwolenników, pokazując się jako bezpośredni mówca, który nie boi się wyrażać kontrowersyjnych opinii. Podczas swojej mowy odniósł się między innymi do unijnej polityki Zielonego Ładu, głośno deklarując, że będzie dążył do jej odrzucenia. Zaprezentował również swoją wizję energetyki w Polsce, krytykując rząd za rzekomo nieudolne działania przy budowie pierwszej krajowej elektrowni jądrowej. Jednocześnie zapowiadał powrót do źródeł energii opartych na węglu. Mentzen wzbudził duże poruszenie wśród zgromadzonych, zapewniając z przekonaniem, że za dziesięć lat Polska stanie się najlepszym miejscem do życia w całej Unii Europejskiej. Jednak nie mniej emocjonujące było i zakończenie tego wydarzenia. Sławomir Mentzen ponownie pokazał, że potrafi zaskoczyć nie tylko podczas przemówienia, ale również zaraz po jego zakończeniu. W środowy wieczór w Bydgoszczy, ku zaskoczeniu wszystkich obecnych, szybko zszedł ze sceny i natychmiastowo opuścił miejsce wydarzenia. Scena ta ponownie wzbudziła zainteresowanie w sieci, stając się tematem licznych dyskusji w internecie. Tego rodzaju zwroty akcji jedynie dodają jego osobowości pewnej tajemniczości, co przyciąga coraz więcej uwagi ze strony mediów i społeczeństwa. Choćby nie jedna osoba mogła się tego nie spodziewać, ten polityk zdołał przyciągnąć uwagę całego kraju swoją niecodzienną akcją. Lider Konfederacji zdecydował się na niezwykłe zakończenie spotkania, kiedy to wsiadł do motorówki i oddalił się od Wyspy Młyńskiej. Miejsce to było areną jego wystąpień, a nagranie owego zdarzenia bardzo szybko znalazło się w centrum zainteresowania użytkowników mediów społecznościowych, wywołując burzliwą lawinę komentarzy oraz żywe dyskusje w wirtualnym świecie. Kto wie, co przyniesie przyszłość? Może następnym razem będzie to helikopter albo samolot? Może nawet balon? A może zaskoczy wszystkich teleportacją? Zauważył ktoś na platformie zwanej X, podkreślając ekscentryczne metody działania Mentzena.
Dyskusje na temat tego zdarzenia to jedno, lecz bardziej istotne są wyniki sondaży, które nie wróżą zbyt dobrze na przyszłość. Pomimo tego Sławomir Mentzen, pełen energii i wiary w sukces, podczas swoich licznych debat i spotkań z wyborcami nie ustaje w przekonywaniu, że jego zwycięstwo w prezydenckich zmaganiach jest jak najbardziej osiągalne. Szczególnie w trakcie zgromadzenia w Bydgoszczy podkreślił, że jest przekonany, iż nie tylko zapewni sobie miejsce w drugiej turze, ale że zdoła również tam zyskać przewagę. Według jego optymistycznej wizji, to właśnie on posiada największe szanse na pokonanie Rafała Trzaskowskiego w ostatecznej konfrontacji. Jednak nie wszystko wygląda tak różowo. Ostatnie sondaże malują znacznie mniej przychylny obraz sytuacji. Wyniki wyraźnie sugerują, że kontrowersyjny polityk traci pomału poparcie wyborców. Obecnie jego popularność, choć niegdyś imponująca, krąży w granicach piętnastu procent i nie zapowiada się na gwałtowne zmiany w tej materii.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.